Witajcie moi drodzy, z tej strony zaniedbany, zasapany Sebol Honster szósty i dzisiaj pogadamy sobie o pierwszym odcinku drugiego sezonu The Last of Us, czyli serialowej adaptacji stworzonej przez H B O na podstawie gry pod tytułem The Last of Us. I jak coś, to ja osobiście jestem wielkim fanem serii The Last of Us. Kocham pierwszą grę, kocham drugą grę, kocham pierwszy sezon. To tak chciałem powiedzieć informacyjnie, żebyście wiedzieli, z jakiej stopy relacyjnej względem tej serii startujemy. I jak coś, to będą spoilery na maksa, jeśli chodzi o ten odcinek. I będę odnosił się do gry, ale tylko i wyłącznie w kontekście tego, co zostało powiedziane w samym odcinku. Nie będę spoilerował przyszłych wydarzeń. Jakby co. I zacznę od narzekania. Przede wszystkim nie podoba mi się ta pierwsza scena, w której Abby stoi z ekipą nad tymi grobami i gadają o tym, że chcą zabić Joela. Dlatego, że The Last of Us dwa bardzo mocno opierało swoją historię na takich pewnych tajemnicach, na twistach fabularnych, na wywracaniu naszych oczekiwań do góry nogami. I w związku z czym, jak faktycznie widzimy tą ekipę Abby dosyć szybko w grze, to my nie wiemy, o co właściwie im chodzi, po co oni do tego Jackson zmierzają i tak dalej. I moment, w którym dowiadujemy się, o co im chodzi, jest naprawdę takim potężnym zaskoczeniem, takim po prostu ciosem prosto w bebechy, który wywraca kiszki do góry nogami. A w serialu niestety już nie będzie tego. Wstawianie tej początkowej sceny odziera całkowicie wszystko z tej takiej trochę tajemnicy, nazwijmy to, czego po prostu fanem nie jestem i mam potężne obawy, że twórcy będą robić to częściej. Że częściej będą po prostu kawa na ławę wywalać, o co chodzi, nie dając po prostu tego elementu zaskoczenia. Mam nadzieję, że tak nie będzie, ale póki co, widząc ten zabieg, trochę się na to zapowiada. Yy, I w ogóle mam pomysł, jak można było to zrobić trochę lepiej. Czyli nie dawać tej pierwszej sceny w ogóle. Mamy już ostatnie piętnaście sekund odcinka, gdzie widzimy w lesie, oni tam idą, widzą te Jackson, yy, i załóżmy ujęcie na twarz Abby i nagle kamera delikatnie schodzi w dół i widzimy nagle tutaj logo świetlików, nie? I bum! Ludzie, którzy oglądają serial, bo wiadomo, że gracze to wiedzą, o co chodzi jakby ze tym wszystkim, no nie? Ale ludzie, którzy oglądają tylko serial, mieliby już taką zagwozdkę. O! Czyżby to byli świetliki z, z, z tego szpitala, w którym Joel zrobił rozpierdol? Czyżby... E, e, czego oni chcą? Czy szukają Ellie? Szukają Joela? O co im chodzi właściwie, no nie? Czy, czego oni chcą? Po co oni idą do Jackson? A tak to już wiemy, że chcą zabić Joela, no. Trochę szkoda, bardzo, bardzo szkoda. Mówię, sama scena w sobie jest dobrze nakręcona, nie mam nic do gry aktorskiej, nie mam nic do scenariusza, ale uważam, że była po prostu całkowicie niepotrzebna.
I kolejny mój taki zarzut. Nie jestem fanem, że oni wzięli tą scenę potańcówki, pokazali tak szybko w tym serialu. Bo dla jasności, żebym nie został źle zrozumiany, sama scena jest nakręcona epicko. dziesięć na dziesięć, jedenaście na dziesięć po prostu. Twórcy bardzo często cytują grę jeden do jednego, wychodzi im to bosko. I tym razem jest nie inaczej. Tylko czemu oni dali ją tak wcześnie? Znaczy ja wiem, czemu oni dali ją tak wcześnie. Bo chcieli, bo za pomocą tej sceny dosyć łatwo można było ustanowić pewne relacje między Diną i Ellie, yy, Jess, Jessim, yy, że ten Seth, no nie? Yy, tego Joela też pokazać, jak tam Ellie go opierdala, no nie, za to, że yy, wchodzi, że tak powiem, jej w drogę. Ta scena dużo daje. Tylko problem polega na tym, że w grze my tą scenę widzimy praktycznie pod sam koniec. W ramach retrospekcji. Po tym, jak przeszliśmy już przez bardzo dużo razem z naszymi bohaterami, oczywiście nie wchodzą w spoilery, my w tej grze przeżywaliśmy naprawdę bardzo dużo różnych silnych emocji. Nierzadko nieprzyjemnych emocji. I ja bym powiedział, że ta scena tej potańcówki, miejsce, w którym została ona umiejscowiona w grze, jest raz, że takim trochę balsamem na rany, które ta gra wyryła w naszej psychice, a po drugie jest takim trochę, no nie, nie chcę spoilerować gry, że tak powiem, ale to, co się dzieje po tym, jak widzimy tą retrospekcję, jest jeszcze smutniejsze po prostu, jak ją widzimy właśnie, nie? I w momencie, kiedy oni tą retrospekcję wrzucili na sam początek, to automatycznie już odebrają, odbierają sobie element tego, żeby wykorzystać to później, tak jak to było w grze, bo to był po prostu idealny moment na to, żeby to pokazać jakby, nie? Przy czym wiecie, chcę, chcę tylko tutaj zaznaczyć, że ja nie jestem jakby takim typem osoby, która czegoś nie lubi, bo jest inaczej niż w oryginale. Nie. W serialowym chociażby, pierwszym, pierwszym serialu, pierwszym sezonie serialowego The Last of Us było bardzo dużo zmian względem oryginału i większość tych zmian naprawdę bardzo mi się podobało po prostu, nie? I autentycznie mówię, raz, że odarcie tej tajemnicy, czego ta ekipa szuka, czemu idą do Jackson i tak dalej. Po prostu uważam, że to jest gorsze niż w grze. Tak samo umiejscowienie tej potańcówki, no nie? No ale mówię, sama potańcówka przynajmniej nakręcona genialnie, więc tutaj plusik, ale potężny minus, że funkcja tej potańcówki już nie będzie taka dobra. Bo w grze też było to coś takiego, że y, Jesse przychodzi po Ellie, żeby pojechać na y, ten, na posterunek i oni rozmawiają sobie o tej sytuacji, że o, słyszałem coś tam, że się pocałowała, nie, coś tam, o, ona mnie pocałowała, o, słyszałem, że Joel pobił typa, o, coś tam, a jednak go popchnął i tak dalej. Więc na początku gry słyszymy o jakiejś tam sytuacji, w której Ellie brała udział, razem z Diną i z Joelem, a potem dopiero już po wielu godzinach mamy nagle, oglądamy tą sytuację w idealnym momencie właśnie, takim kojącym i smucącym jednocześnie.
Więc ta potańcówka w grze miała po prostu dużo większą moc. A tutaj ta moc została jej odebrana. No ale jest jak jest, że tak powiem. Ech. Kolejna rzecz to trochę nie do końca mi się podoba taki bardzo duży kontrast pomiędzy Diną a Ellie. Mam wrażenie, że w grze one były trochę bardziej zbalansowane, a tutaj mamy taką niepokorną, totalnie wkurwiającą i nieprzyjemną wręcz w kontaktach z, z innymi ludźmi, po, nie licząc oczywiście Diny, Ellie i ten. I tą Dinę, która jest taka miła, wesoła, taka dziecinna wręcz, taka, taka, taka po prostu taki, taki vibe z niej bije, taki wręcz dziecięcy. I ten kontrast między tymi postaciami jakoś nie wiem czemu, ale jakoś do końca mi nie gra, tak szczerze mówiąc. Jakoś nie czuję tej więzi pomiędzy nimi jakoś, no nie? Bo w grze to bez problemu, totalnie po prostu miałem takie poczucie, że te one mają się ku sobie, nie? W serialu jakoś nie mam tego wrażenia, po prostu nie wiem, z czego do końca to wynika. Czy to jest kwestia po prostu właśnie tego kontrastu między tymi postaciami? Czy zagrania? Chociaż muszę przyznać, że ta Isabel Merced, która gra yy, Dinę, w tej scenie z potańcówką zajebiście zagrała, no nie? Mega, genialnie, genialnie, bardzo mi się podobało. Ale jakoś tak nie czuję tej chemii między tymi bohaterkami. Nie wiem właściwie dlaczego, ale nie czuję tej chemii właśnie, no nie? E, dodatkowo też, e, jak się pojawiła ta ekipa Abby, to ja w ogóle jak oglądałem pierwszy sezon serialu, to ja takiego tak zwanego hooka z postaciami łapałem natychmiastowo. Że pojawia się Joel boom, pojawia się Ellie boom, Sarah boom, Tommy boom, Bill boom i tak dalej, no nie? E, a jak się pojawiła ta ekipa Abby, to jakoś tak nie poczułem póki co koneksji żadnej, nie? W sensie mówię, Abby to jest moja ulubiona postać z gry. I zobaczyłem tą aktorkę, która gra Abby i jakoś tak nie poczułem tego jeszcze. Ale wiadomo, oni dopiero dwie minuty byli na ekranie, więc jeszcze będą mieli szansę się jakby wykazać, nazwijmy to. Więc to taki pół minusa, powiedzmy, za, za ten aspekt jakby, no nie? No i to w sumie generalnie by było chyba tyle. No i jeszcze jeden taki minus tego odcinka to fakt, że jest on po prostu taki bardzo spokojny. Że jest takim bardzo, z takim delikatnym wprowadzeniem, takim, taki bezpieczny ten odcinek jest po prostu, nie? Że jest takim wprowadzeniem, w, w, ułożeniem, że tak powiem, pionków na planszy, co się stało z naszymi bohaterami, że tutaj Joel jest tym właśnie budowlańcem, tutaj Ellie się trenuje i jeździ na patrole i tak dalej, i tak dalej, no nie? I, te, I przez to ten odcinek jest po prostu mało emocjonujący. Pamiętam, że pierwszy odcinek pierwszego sezonu naprawdę zwalił mnie z kolan, no nie? Był potężny. Dużo się tam wydarzyło, bardzo emocjonujący był. A ten drugi, pierwszy odcinek drugiego sezonu już nie był taki emocjonujący, aczkolwiek wydaje mi się, że to mógł być też celowy zabieg na zasadzie trochę takiej, wiecie, ciszy przed burzą, trochę można by było powiedzieć, że tutaj jest wszystko jest spokojnie, spokojnie, a w kolejnym odcinku zacznie się jakiś rozpierdol totalny, no nie?
Ale nie da się, że tak powiem, nie odeprzeć tego efektu, że ten odcinek był mało emocjonujący po prostu. Ale nie był zły. No nie? I właśnie, wyjdźmy już z tego narzekania, przejdźmy do chwalenia. Przede wszystkim warstwa produkcyjna, stricte, w sensie scenografia, udźwiękowienie, muzyka, gra aktorska, ujęcia i tak dalej. Szczególnie właśnie scenografia, nie bez powodu powiedziałem o niej na samym początku, już w pierwszym sezonie szalenie mi się podobało taka organiczność tego wszystkiego, że wszystko się po prostu wygląda bardzo legitnie, bardzo organicznie, bardzo y, żywo, że to wszystko jest właśnie dotykane, że to jest korzystane przez ludzi, no nie? Że taka głębia jest w tym po prostu. Że nie jest to po prostu jakaś tam makieta postawiona, znaczy to jest makieta, wiadomo, najprawdopodobniej, ale ta makieta jest bardzo, bardzo wiarygodna, nie masz wrażenia takiego plastiku, takiego jakby, że korzystają już z y, tam przerobionych wiele razy asetów, że tak powiem, czy coś, tylko wszystko się takie wydaje świeże, takie naprawdę z pompą jakby, nie? Że ja uwielbiam po prostu sobie zatrzymywać ujęcia i patrzeć sobie na takie pojedyncze elementy tej scenografii, jak zajebiście ona została po prostu zrobiona, dopieszczona do najmniejszych szczegółów. To samo już robił pierwszy sezon i tutaj dalej to trzyma naprawdę bardzo, bardzo wysoki poziom. Po prostu dobrze się ten serial ogląda, no nie? I pierwszy sezon się dobrze oglądało i drugi ten sezon, póki co przynajmniej, ogląda się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Scena z klikerami, znaczy z klikerem w sumie, w tym, w tym centrum jakby handlowym opuszczonym, zajebista. Bardzo mi się podobało. W ogóle też spoko motyw, że oni jakby, bo Ellie w grze była taka dosyć dowalona już na dzień dobry, nie? Że ona rzucała się na klikera i jednym ciachnięciem noża już wbijała w szyję i rozwalała go, nie? A podoba mi się to, że serial, idąc dalej drogą takiego, powiedzmy, większego realizmu względem gry, pokazał właśnie, jak Ellie rzuca się na tego klikera i nie, że jednym celnym ciosem go zabija, tylko tam się szamocze z nim, tam ciacha, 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 ciacha. Że jest to takie trochę sloppy, takie jeszcze niedopracowane, niewyćwiczone do końca, takie improwizowane wręcz. Bardzo mi się to podobało. I w ogóle mi się właśnie podoba takie bardziej realistyczne podejście serialu, że nie ma tych zarodników, chociaż podobno tutaj mają wrócić zarodniki. Zobaczymy jeszcze w jakiej formie. Ale że te grzyby to jest taki hive mind, no nie, tutaj tak jakby ta grzybnia rozpościera swoje macki dosłownie, no nie, pod ziemią. Sieć rozwoju grzyba po prostu gdzieś tam się roztacza, dosłownie i w przenośni, gdzieś tam poza naszym wzrokiem. Zresztą w ogóle ten motyw, że jak oni tą rurę otwierają, I tam się pojawia ten grzyb na końcu odcinka, no nie? No to jestem właśnie ciekawy, jak będzie wyglądać właśnie bitwa, bitwa w tym, bitwa w Jackson, no nie? Bo widzieliśmy w sumie w zwiastunie, że tam ta horda to będzie bliżej, bliżej jakby Jackson bezpośrednio, bo, bo w grze to byliśmy troszeczkę kawałek od tego Jackson, nie bezpośrednio w Jackson, gdzie pojawiła się horda, a tutaj ewidentnie horda będzie w samym Jackson. Jestem ciekawy, jakie straty w ogóle bohaterowie z tego poniosą. No nie? E... A i w ogóle, czekajcie, bo ja w ogóle, teraz mi się w ogóle przypomniało, powiedziałem straty, nie wiem czy jak powiedziałem to słowo, to mi się przypomniało. Bardzo fajny easter egg, że podczas tej potańcówki, która już wspominałem, była zajebiście nakręcona, więc mogę też to wrzucić do chwalenia tego, tego odcinka, że pojawia się tam Gustavo Santaolalla, czyli twórca muzyki do The Last of Us. On się pojawia też w grze, w sensie, że jak idziemy sobie przez Jackson, to on sobie siedzi tam na ulicy, obok, obok niego stoi piesek i gra sobie na gitarce, no nie? Czy tam na banjo. No i, i tak samo i w grze właśnie, znaczy w serialu faktycznie on sam we własnej osobie się pojawia, gra właśnie na swoim instrumencie. Bardzo fajny smaczek, bardzo mi się to podobało, no nie? Więc mówię, scena w tym, tym spoko. Stalker, czyli tak zwany czyhacz po polsku. Zajebiście wykonana postać. W sensie raz, że ta charakteryzacja, ta laska wygląda naprawdę przerażająco. Yy, I w ogóle też, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ona ma poszarpaną gębę. Z, z, z odartym nosem całkowicie, nie? A na zewnątrz leżał misio, no nie? I mi się wydaje, że prawdopodobnie ta strata nosa nie nastąpiła z powodu grzyba bezpośrednio, tylko bardziej z powodu walki z tym misiaczkiem właśnie, który tam sobie leży, no nie? Taki fajny detal. Znaczy oczywiście, może tak nie było, ale można sobie tak wnioskować. Tak zwany environmental storytelling, nie? Dlaczego ta, ta stalkerka nie miała nosa? No bo na zewnątrz leżał miś, który prawdopodobnie ją tego nosa pozbawił, no nie? Bardzo dobre, bardzo mi się podoba coś takiego. I w ogóle jak tam Ellie sobie chodzi i ten stalkerka tam gdzieś tam sobie tam pomału czyha gdzieś tam z tyłu, no nie? I ta scena, która mi się szalenie podobała, jak Ellie stoi z tym shotgunem, no nie? I mówi, no biegnij do mnie, biegnij kurwa, no nie? A ona się tam chowa gdzieś tam, no nie? Zajebiste, naprawdę, super, super konfrontacja z tym stalkerem. Może niepotrzebne to, że została tam ugryziona, a potem mamy scenę, że ona specjalnie sobie rozrywa tą ranę, żeby nie było, że to od ugryzienia jakby, no nie? Może z jednej strony fajnie było pokazanie, że to było zrobione specjalnie, ale z drugiej strony, ale z drugiej strony tego, bo wiecie, bo też jest taka akcja, że Ellie nie ma tego śladu po bliz, blizny jakby w The Last of Us dwa, tylko ona ma tutaj yy, op- op- oparzenie jakby, więc ja zakładam, że Joel wpadł na taki pomysł, żeby nie było tej, tej rany, no nie, to musimy ci podpalić rękę po prostu, żeby stworzyć inną ranę, żeby przykryć to, że zostałaś ugryziona po prostu. No a potem na to tatuaże nałożyli, że tak powiem, no nie?
Yy, więc prawdopodobnie też chcieli tutaj pokazać ten element, że za każdym razem jak Ellie zostaje ugryziona, no to musi coś z tym zrobić, jakoś załatać tę dziurę, w cudzysłowie, robiąc jeszcze większą dziurę. Tylko zastanawiam się, czy to było potrzebne, ale dobra, to w sumie nie, nie, nie przeszkadza, że tak powiem, że tak to zostało ukazane, no nie? W każdym razie, o, to, że Jackson w ogóle, a, znaczy zaraz, jeszcze zanim Jackson. Yy, spoko właśnie było to, że, bo w pierwszym sezonie, taki największy zarzut względem pierwszego sezonu, o, największy zarzut względem pierwszego sezonu było to, że było za mało klikerów, bo mamy klikerów w pierwszym odcinku, znaczy klikerów, yy, zarażonych po prostu. Mamy w pierwszym odcinku, mamy w drugim odcinku, a potem trzeci, czwarty całkowicie praktycznie zapomina. W piątym mamy hordę zombie, że aż mamy, aż, aż już do pożygu. I potem znowu mamy taką zmułę jakby, nie? Już w pierwszym odcinku pokazali klikera, wypadło to naprawdę super. Miejmy nadzieję, że będzie tego więcej, bo też nie chodzi o to, The Last of Us nie musi być o zabijaniu tych zarażonych be, be, cały czas, nie? Wiadomo, że nie chodzi mi o to, żeby w serialu było tyle zabijania zarażonych, co jest w grze, bo to by było absurdalne i zupełnie niepotrzebne. Ale jednak trochę więcej, no nie? Więc miejmy nadzieję, że to jest zapowiedź tego, że będzie trochę więcej właśnie scen, gdzie walczymy faktycznie z tymi zarażonymi. No. E, podoba mi się, to już w pierwszym sezonie też było spoko, że coraz więcej dowiadujemy się o tym Jackson, jakby, no nie? Że pokazujemy tego Joela, który właśnie tutaj do, dowozi, znaczy dowodzi, dowozi i dowodzi. Dowodzi, a dzięki temu dowozi. Yy, budynki i tak dalej, że tam nadzoruje to wszystkie prace i tak dalej. Yy, w ogóle ta rozmowa też z, Ma z Marią, no nie, bo w sumie, bo, bo wiecie, bo też prawda jest taka, że kurde, że jasne, jesteśmy tu taką fajną miejscowością, która przyjmuje uchodźców w tej wojnie z zarażonymi, ale prawda jest taka, że jeżeli nasza łódka, ta przysłowiowa, ma ograniczoną ilość, no to też nie można poświęcać dobra swoich bliskich, ratując obcych jakby, nie? Że ratujmy tych obcych, nazwijmy to, ale pod warunkiem, że zapewniliśmy najpierw dobrobyt sami sobie i swoim bliskim, no nie? Bezpieczeństwo i tak dalej, a nie, że e, kosztem tego, że przyjmujemy innych, e, narażamy swoich bliskich, no nie? Bo to jest nierozsądne bardzo, moim zdaniem. Więc tutaj stoję po stronie Joela w tej dyskusji i właśnie spoko, że widzimy właśnie te takie zakulisowe rzeczy w tym Jackson. Podobała mi się ta scena z tym takim przesłuchaniem, nazwijmy to, po tej akcji w tym centrum handlowym, że musiały się wyspowiadać z tego, co się stało i że ta Maria tam mówi, że o, Dina to tam nic nie wiedziała jakby, no nie? Że taki fajny akcent, że Maria dobrze zna je jakby, bo pewnie już nieraz rozrabiały, już nieraz Dina tam próbowała coś kłamać i, i pewnie od razu Maria widzi, kiedy mówi prawdę, kiedy kłamie i tak dalej. Jest jak trochę taka matka, ciotka powiedzmy, no nie? I całkiem fajnie te relacje po prostu pomiędzy postaciami są tam budowane.
W ogóle zauważyłem, że w serialu jest bardzo dużo takich małych różnic w stosunku do gry, które absolutnie mi nie przeszkadzają. Typu mamy martwego misia, a nie martwego łosia, tak jak było w grze. W grze po Ellie na patrol idzie Jessie, a nie Dina. I dopiero do Diny ją przyprowadza. A tutaj pojawia się Dina, jakby, no nie? W grze Joel przynosi gitarę dla Ellie, a w serialu Joel zabiera gitarę od Ellie, że tak powiem, no nie? No. I to są takie rzeczy, które mi absolutnie w żaden sposób nie przeszkadzają. Tylko bawi mnie tak trochę to, no nie? W taki pozytywny oczywiście sposób. Jak tutaj twórcy trochę bawią się takimi drobnymi elementami, nazwijmy to, no nie? No. I co tam jeszcze? Co tam jeszcze było w tym? A! Właśnie, zmiana a propos w stosunku do gry. Ellie w grze uczy się strzelać ze snajperki w takiej trochę dłuższej retrospekcji. No nie? A tutaj mamy to skondensowane do takich dwóch minut, po prostu szybka piguła, jak sobie stoi z tym, z Tomim, a właściwie to leżą, strzelają do klikerów i ona poprzez zabawę, powiedzmy, uczy się, jak strzelać z tej snajperki. I bardzo spoko, ta, ta zmiana mi się bardzo podoba, że wydaje mi się, że nie było potrzeby robić takiej długiej retrospekcji, jak to było w grze, tylko spokojnie, taka krótka scena, żeby ustanowić to, że ktoś nauczył Ellie korzystać ze snajperki, czy tam z karabinu, yy, że mamy tu ustanowione, dlaczego, gdzie, gdzie ona nauczyła się dobrze strzelać, no nie, i walić te główki, nazwijmy to, no nie. Yy, w ogóle ta scena, jak ona zaczyna drzeć się, że jestem odporna, jestem odporna, zajebiste, bardzo mi się to podobało. Ellie oczywiście sama w sobie jest taka bardzo mocno nieznośna, ale podoba mi się to. Bo wydaje mi się, że to jest taki właśnie celowy zabieg, nie? Że ona taka ma być po prostu, nie? Że to nie jest tak, że popełnili błąd, no nie, że jest źle zagrana czy coś, tylko ona ma być taka wkurwiająca, taka trochę, trochę taki syndrom yy, tego yy, Johna Connora, że tak powiem, no nie? Dopóki tam Terminator nie wjedzie i go nie ustawi do porządku, nazwijmy to, no nie? I to jest na swój sposób urocze, bardzo mi się to podoba, w jaki sposób jest to robione. Tylko tak jak wspomniałem na początku, to, że Dina jest takim totalnym przeciwieństwem tej Ellie w tym materii, trochę mi się gryzie, troszeczkę mi się gryzie, ale mówię, to nie jest jakiś tam wielki problem. Ogólnie też serial zauważyłem, że bardzo mocno stara się podkreślić i fajnie, że to robi, że stara się tak bardzo mocno podkreślić, jak bardzo Ellie wkurza to, że Joel cały czas gdzieś tam za jej plecami próbuje jej pomagać, pomimo tego, że ona tej pomocy nie potrzebuje, nie, nie? I to jest w ogóle taki powtarzający się motyw związany z Joelem i Ellie, czyli ten aspekt, że Joel chce dla niej jak najlepiej, ale przez to, że jest nadopiekuńczy, tak naprawdę od, od, oddala ją od siebie po prostu, no nie? Taki syndrom właśnie nad, nad opiekuńczego rodzica, który robi coś za plecami swojego dziecka, no nie? To jest mega przejebaną opcją.
I wiecie, już w tym szpitalu na końcu pierwszego sezonu, co odjebał, a teraz dalej to kontynuuje, tylko na mniejszą skalę jakby, no nie? Niszcząc tą relację po prostu między nimi. Że wiecie, tutaj Jesse nie chciał, żeby koleś walił ją w, w łeb, w łeb za mocno, no bo żeby Joel nie gadał. Tutaj Tommy nie chce y, tego, nie chce wysłać y, Ellie na tą, na misję, znaczy na patrol, no bo Joel. Tutaj Joel wtrąca się jak ten Seth podczas potańcówki do nich podchodzi i tak dalej, i tak dalej. I faktycznie Joel w końcu musi nauczyć się, on musi odpuścić, let go, jak to się mówi, no nie? A a propos let go, genialna, najlepsza scena w całym odcinku. Rozmowa z terapeutą, terapeutką. Masakra, ale mi się podobała ta scena. Jak widziałem to we zwiastunie, to byłem przekonany, że ta scena będzie taka słaba po prostu, nie? Takie jakieś mamrotanie, pitolenie głupot i tak dalej. A tu wjeżdża ta terapeutka, swoją drogą mama Kevina samego w domu. Występowała też swoją drogą w Beetlejuice, no nie? I... E, I... Uff, czekajcie, aż się lekko, lekko się zasapałem, bo mam trochę zatkany nos i trochę ciężej mi się oddycha. Uff. Wleje ten alkohol, on jej daje te zioło i nagle jak ona wystrzeliwuje z tym Eugene'em, no nie, wali po prostu prosto z mostu, opierdala tego Joela od góry do dołu, że ten aż za, za nim mówił. Bardzo mi się to podobało. Zajebista scena. I powiem szczerze, jak początkowo miałem duże obawy, że to będzie jakieś takie słabe, to po zobaczeniu tej jednej sceny mam ochotę więcej tej postaci zobaczyć na ekranie. Mam nadzieję, że też będą tak epickie monologi walone, że tak powiem, no nie? Zajebiste. Bardzo mi się, bardzo mi się to podobało, no nie? No. Ale widziałem w ogóle trochę narzekania. Widziałem, że trochę ludzi narzekają, że o kurde, koleś przecież przeżył śmierć córki dwadzieścia lat temu. Yy, tutaj dwadzieścia lat w tym świecie, zabił masę ludzi. Tutaj to wszystko i co, nagle musi do terapeuty chodzić? Tak, jak głupoty ludzie po prostu gadają w tym internecie, po prostu. Jakoś tak nie rozumiem po prostu, no nie? Że wiesz, że jeżeli żołnierz tam poszedł na wojnę i siedział na tej wojnie dziesięć lat i zabił pięćset osób, to znaczy, że nie musi już tego z kimś pogadać na temat swoich problemów, że tak powiem, no nie? No, ale już abstrahując, mówię, mi się ta scena bardzo, bardzo podobała. No i co? I to chyba na tyle by było tak na dobrą sprawę, o czym tutaj więcej jeszcze można by było powiedzieć. Bo właśnie, bo w tym odcinku wbrew pozorom bardzo mało się działo, nie ma za bardzo o czym rozkminiać, o czym się zastanawiać jakby za bardzo, no nie? No, więc tak podsumowując, odcinek mi się podobał, dałbym mu takie, myślę, że osiem i pół na dziesięć. Znaczy oczywiście, to, żeby to było jasne, to nie jest recenzja, no nie? To jest tylko opinia e, fana The Last of Us. Ja pierwszy odcinek pierwszego sezonu, jakbym miał ocenić, oceniłbym na dziesięć na dziesięć. No tutaj mówię, te brak trochę tych emocji, fakt, że ten odcinek jest taki bezpieczny, bardziej taki ustanawiający, taki uspo-, uspokajający, yy, gdzieś tam spowodował, że nie poczułem takiej ekscytacji, kiedy go kończyłem jakby, no nie? Że obejrzałem, byłem takie, okej, fajnie, czekam na kolejny odcinek, ale nie miałem takiego, o kurwa, muszę jeszcze raz obejrzeć, jak miałem z tym pierwszym sezonem jakby, no nie? Dlatego obniżam tą ocenę, plus kilka tych właśnie decyzji artystycznych, wstawienie tej pierwszej sceny z Abby, która odziera wszystko z, całkowicie z tajemnicy. Yy, potańcówka, która pomimo tego, że nagrana genialnie, to nie będzie miała tej samej funkcji, którą miała w grze, a w grze miała genialną funkcję. No, ała. No i jeszcze nie jestem przekonany do tej relacji między Diną a Ellie, ale mie-, mieliśmy tego mało, więc miejmy nadzieję, że z czasem to się rozkręci. Poza tym zajebisty odcinek, naprawdę bardzo, bardzo mi się ogólnie podobał. No i co? Dajcie znać, co wy myślicie o pierwszym odcinku drugiego sezonu The Last of Us. Ech. Będę każdy odcinek starał się w dniu premiery omawiać. Dzisiaj mieliśmy, teraz mieliśmy takie jednodniowe opóźnienie, bo wczoraj trochę mi się plany pozmieniały, nazwijmy to. Ale od przyszłego odcinka już postaram się robić dzień w dzień, po prostu kiedy wychodzi kolejny odcinek. No, a tymczasem dbajcie o siebie, to najważniejsze. I mam nadzieję, że słyszymy się następnym razem. Hejka!